Siema, siema, Torii, wczoraj mieliśmy Boże Narodzenie, więc napiszcie w komentarzu, jaki dostaliście prezent, to przypnę wam serducho, dobra? A co do dzisiejszego filmu, no to będzie on bardzo ciekawy, ponieważ dotyczy on Brawl Newsów, czyli zaprezentuję wam dużo ciekawych newsów związanych z Brawl Stars. Mam kozackie informacje, między innymi porozmawiamy sobie o pewnej rzeczy, która się już kończy. Nie zdradzam wam jeszcze jakiej. Będzie też pewien rekord u ziomeczka. Też wam na razie nie zdradzam jaki. Następnie dosyć dziwny bug. No i kilka innych ciekawych rzeczy, więc oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Zostawcie łapeczkę w górę, dobijamy tutaj 2000, to jutro wrzucę wam odcinek, dobra? Od tego zależy, czy jutro będzie odcinek. Jeśli nie dobijemy 2000, no to niestety nie wrzucę. Ale naprawdę mega się poświęcam, gdyż jest 23, jak ja to nagrywam, dopiero wróciłem z Bożego Narodzenia, ale chcę, żebyście mieli filmik. Więc docencie to łapą w górę i oczywiście subikiem na moim kanale, dlatego że naprawdę mega się staram i chciałbym wyjść tutaj już coraz większą liczbę. Kto może subskrybuje, na pewno nie pożałujecie. Nie zawiodę was, byczki. No i co? Ja nie przedłużam tego wstępu. Zaczynamy sobie ten oto piękny film, a zaczniemy go od takiej dosyć śmiesznej rzeczy. Jakiś czas temu pokazałem wam typeczka, który bardzo dawno nie był aktywny w Brawl Stars. No to mam kolejnego takiego. Ziomek o niku Freedom Div, tak się nazywa, nie był aktywny od ponad 1000 dni. I ten screen jest kilka dni temu, czyli już byłoby to gdzieś chyba z 1005. 1005 dni temu ostatni raz był aktywny. Chłop ma 1700 pucharków, ma tam jakiegoś Mortisa. No praktycznie grał mordeczki, kurde, tak sobie liczę. No, 3 lata temu ostatni raz mniej więcej. Więc naprawdę dosyć grubo, był to 2018 rok, dobrze liczę? Tak, można już powiedzieć, że 19, no różnie, zależy jakby to patrzeć. Ale naprawdę mordeczki, mega dawno ten typek nie wchodził na Brawla. Jak ktoś ma znajomego, który był dłużej nieaktywny, to pochwalcie mi się w komentarzu. Druga ciekawa rzecz właśnie jest to taki bug. Ostatnio, gdy wyszły duelsy, no to zdarzały się takie dziwne sytuacje, że mogliśmy natrafić w drużynie przeciwnej albo nawet w naszej, jak graliśmy z randomami, na to, że graliśmy tymi samymi zadymiarzami w jednej drużynie. No bo wiecie, zawsze jest tak, że nie można grać tymi samymi, nawet dwie postacie w trójkach nie mogą być takie same, każda musi być inna. No a tutaj na przykład macie przykład, jak ziomeczek trafił na 3 tary w przeciwnym drużynie i wszystkie 3 były srebrne. Frank napisał oczywiście, że jest to bug i że będzie to szybko poprawione. Więc no, najprawdopodobniej już nawet takiego czegoś nie ma. Zanim przejdę do tego, co się już skończyło w Brawlu, no to mordeczki, mam jeszcze kolejną ciekawą rzecz. Patrzcie, dostaliśmy wczoraj Dynamike'a, tego skina, który jest związany po prostu, no, z wcześniejszym wyglądem Dynamike'a. No tutaj do kompletu moglibyśmy jeszcze dostać takiego skina do pana P. Dosyć ciekawa opcja, nie sądzicie? Naprawdę, mi się całkiem podoba i tak przypomina właśnie wyglądem tego Dynamike'a, nie? Takie kolorki brązowe i te sprawy. A propos tego skina do Dynamike'a, to pierwszy raz twórcy zrobili coś takiego, bo Dynamike to jest postać bodajże common, Czyli ta szara, tak? Dobrze mówię? Chyba tak one się nazywały. No i osoby, które nie miały jej odblokowanej, no to nie miały tego skina dostępnego w sklepie. Zazwyczaj było tak, że nawet jak nie mamy odblokowanego takiego Dynamike'a, no to odbieraliśmy skina do niego i od razu dostawaliśmy też tą postać za free. No to tym razem już tak nie było i niestety na moim drugim koncie nie mogłem sobie odebrać, bo tam mam tylko 1000 pucharków. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy wy odebraliście tego skina do Dynamike'a. No i dobra, przejdźmy sobie teraz do kolejnej bardzo ciekawej rzeczy. A dotyczy, mordeczki, ona tego, że jutro będzie ostatni dzień darmowych prezentów. Jak wiecie, bodajże od 12 czy tam 13 grudnia dostawaliśmy codziennie jakiś darmowy prezent w sklepie w Brawl Stars. No i niestety to już się kończy. Wszystko co dobre kiedyś się kończy, mega szybko to zleciało. Dajcie mi znać w komentarzu, czy udało wam się do tej pory zebrać wszystkie prezenty, bo mi chyba tak. No i powiem wam, widzowie, no szkoda, że już to się kończy, ale nie przejmujmy się, bo jedno się kończy, a zaczyna się drugie. Za niedługo mamy Sylwestra, za niedługo mamy Nowy Rok, może twórcy też nam coś fajnego wymyślą. Ja na ten temat nagram jeszcze nowe, specjalne odcinki osobne, więc śledźcie moje obydwa kanały Torii i Torii 2, bo tam będę was informował o tym, co może nas spotkać w Sylwestra, w Brawlu i te sprawy. A może być ciekawie. Uwaga, uwaga, tą scenkę, którą zaraz będziecie widzieli, niestety nagrałem z pewnym failem, gdyż nie włączyłem sobie ekranu ze streamu i było tam widać całe moje overlay, donaty zebrane i te sprawy, więc nie zwracajcie na to uwagi, patrzcie tylko na obrazek z Brawl Stars. Generalnie, widzowie, ten odcinek będzie taki trochę krótszy, ale jeszcze na jego koniec postanowiłem, że pokażę wam dosyć ciekawą rzecz. Zobaczcie, wejdźmy sobie najpierw w topkę lokalnie w Polsce, w Zadymiarzy, no i sprawdźmy, jak prezentuje się ona u Groma, czyli nowej postaci, która niedawno wyszła. Zobaczymy, ile już niektóre osoby zdążyły na nim wbić pucharków. No na razie patrzę tutaj na topkę polską. Ej, halo, dobra, jakiś jest lag, dobra, już wszystko działa. No i patrzcie, ziomeczek tutaj Legelerent, sorry, jak to przeczytałem nick, Gelerent chyba tak, ma ponad 1000 pucharków, jako jedyny w Polsce przekroczył tysiaka i to już naprawdę mega znacznie, więc no dobry wynik, trzeba przyznać, ale zobaczcie, co się dzieje globalnie. Jak to wygląda, jak przełączymy się na globalny. Halo, bo mi zlagowało Brawla aż. O, dobra, działa. <laughs> Mamy mnóstwo osób, które już mają 35 rangi na Gromie, no come on, też tak chcę. Czy wy to widzicie, widzowie? Piękna sprawa, nie mówcie, że nie. Naprawdę ładnie to wygląda, musicie przyznać i serio szacun dla wszystkich osób, które tak wysoko powbijały Groma. O, jak macie Groma, to też mi napiszcie w komentarzu, na ilu pucharkach wy go macie. A ja mega wam dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu. Ci, co nie wiedzą, to ja Groma odblokowałem na moich dwóch kontach, na koncie Torii i Torii 2. Tak tutaj wam po prostu chciałem powiedzieć, jak jeśli na przykład nie byliście na live'iku. Jak nie wiecie, o, mam tutaj Groma, proszę bardzo. No i widzimy się w kolejnych odcineczkach, tak jak mówię. Jeśli chcecie jutro odcinek, to łapkujcie koniecznie ten film, żeby go nie przegapić i żeby w ogóle on wleciał, bo musi być 2000 łapeczek. Trzymajcie się do kolejnych materiałów. Hejo!